Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Ci, którzy śledzą moje social media, zapewne zauważyli w ostatnim czasie, że gdzieś tam pojawiła się ta oto niebieska strzała, bo przesiadłem się właśnie nad nią na Kia Stingera. Nie ukrywam, wdzięczne auto. Kupiłem ten samochód jako używany, gdy on już debiutował w salonie, był gdzieś na moim celowniku, na radarze, ale jakoś tak nie było okazji. Miałem inne auta, odkładałem to na bok. Może paręnaście lat temu jeszcze tak żeśmy się uśmiechali z przymrużeniem oka, trochę na tę Koreę patrzyli, ale umówmy się szczerze, przez ostatnie lata dużo się zmieniło w motoryzacji i ta Korea naprawdę mocno zainwestowała w rozwój technologii. Ale dzisiaj nie o tym będzie. Chociaż pewnie za jakiś czas test tego auta zrobię, tylko po prostu trochę więcej nim jeszcze pojeżdżę. Dzisiaj będzie o gwarancji, bo jak dobrze wiemy, Kia głośno się chwali tych naklejek, kurczę, z każdej strony, 7 lat gwarancji. No, miałem tę gwarancję, straciłem tę gwarancję, potem w sumie ją odzyskałem, ale tak nie do końca. I dzisiaj chcę Wam po prostu opowiedzieć o tej historii, na co należy też zwracać uwagę, bo jakby nie patrzeć, jeden błąd też w tym wszystkim popełniłem. Zapraszam na odcinek. Ale nim przejdziemy do moich problemów i perturbacji z gwarancją, kilka słów na temat partnera tego odcinka, bo chcę Wam pokazać jedną fajną ciekawostkę. Przekalkulujmy sobie ubezpieczenie na tą Kia Stinger. Oczywiście na moich parametrach ubezpieczeniowych. Powpisujmy sobie wszystkie dane po kolei względem tego samochodu. Jest to silnik 3.3 V6. Jeszcze to jest wersja bez GPF-a, czyli ta, która ma 370 koni, a nie była przydławiona i całe szczęście w tym wszystkim. I zwróćmy uwagę na jedno, powpisujmy po kolei, za ile można kupić ubezpieczenie OC. 342 zł. I właśnie klikając w link poniżej możecie otrzymać jeszcze cashback w wysokości 150 zł, czyli za niecałe 200 zł można kupić ubezpieczenie OC do tego samochodu. Oczywiście przeglądając dalej można zwrócić uwagę na jedno, że też mamy ubezpieczenia, które kosztują po 1000 zł, a w sumie pakietem obejmują dokładnie to samo. Ale wracając do tego najtańszego, to co warto byłoby dołożyć, to na pewno assistance, na pewno NNW. Można się zastanowić nad pakietem szyby, czy chociażby nad pakietem opony, bo to aż tak dużo nie kosztuje. To mogą być rzeczy na przykład po 50 zł, ale później się okazuje, że w razie trudnej sytuacji będzie się to opłacało. Kalkulujcie i sprawdzajcie. Link poniżej. Zapraszam dalej na odcinek. Twoja Kia ma 7 lat gwarancji. Powinno być dopisane lub 150 tysięcy kilometrów. Ale dobra, idąc za ciosem. Kia bardzo lubi eksponować na wszelki możliwy sposób, ile to gwarancji mają jej samochody. Już pomijam billboardy, plakaty w mieście, katalogi, ale na aucie tych naklejek musi być sporo, co żeby klient nigdy na 100% o tym nie zapomniał. I już idąc, oglądając tą Kia Stinger, nie ukrywam, podobał mi się ten kolor, szczególnie w zestawieniu z czerwoną tapicerką. Z daleka widziałem mnogość tych naklejek. Oczywiście auto, najpierw sobie raport sprawdziłem, wszystko było ok. Przejrzałem auto od strony mechanicznej, też wszystko było ok.
Zajrzałem do książki serwisowej, cała od góry do dołu wypełniona i to mnie trochę w tym wszystkim zgubiło. I to też po to Wam dzisiaj nagrywam, żebyście zwracali uwagę na takie szczegóły, bo z założenia z automatu, gdy widzicie książkę serwisową, no to jak jest wypełniona cały czas przez ASO, powinno Was to w jakiś sposób uspokoić. A gdy ja po 3 tygodniach od zakupu, gdy wypadł przegląd na 60 tysięcy kilometrów, pojechałem do serwisu, usłyszałem, ale panie Waldku, pana auto nie ma już gwarancji. No i tutaj pojawił się problem. A to dlaczego? Z tego względu, że pierwszy właściciel, no właśnie, po jakim czasie powinien wykonać przegląd? Już pomijamy czasookresy, rok czy dwa, ale mówmy o przebiegach. No najczęściej co ile auta mają teraz przeglądy? No bardzo często, szczególnie przy flotach, mówi się, że najlepiej, żeby te przeglądy były co 20, co 30, a najlepiej na long life'ach co 50 tysięcy kilometrów, żeby pokazywać firmom, które chcą kupić te floty, a że te koszty serwisowania nie są duże. No i nic bardziej mylnego, jakby to Radek Kotarski powiedział, bo na przykładzie Kia Stinger, ale tylko z silnikiem 3.3 V6 okazuje się, że kilometraż, jaki możemy pokonać od przeglądu do przeglądu, to jest 10 tysięcy kilometrów. Pierwszy właściciel wykonał pierwszy przegląd po 20 tysiącach, a następny robił już co 10. Nie wiem, może już go wtedy poinformowano, że nie ma gwarancji. No i prawda jest taka, że w ten sposób można powiedzieć, że gwarancja została wyłączona z tego samochodu. Co ciekawe, bo też mieliśmy podobny przypadek z moim znajomym, z Mirkiem, gdy wracaliśmy z Nürburgringa i miał identyczną Kia Stinger jak ta, tylko że miał z szyberdachem, którego ja nie mam na całe szczęście. Wtedy przejechaliśmy na przegląd na 30 tysięcy kilometrów, miał 31 120, bufor był 1000 kilometrów i też mu gwarancję zabrali. Teraz się podobno okazuje, że już przy tych nowych, które mają te nowsze książki serwisowe, to już w ogóle nie ma żadnego buforu. Jak masz 29 999, to bierz lawetę i wieź lawetą samochód do serwisu, bo stracisz gwarancję. I żeby była też jasność, każdy z nas błędy popełnia, to było też moje niedopatrzenie, ale z drugiej strony też gdybym wiedział o tym, że faktycznie ten interwał przeglądowy jest przeciągnięty, i tak bym to auto kupił. Więc powiedzmy, że to aż dla mnie takiego dużego znaczenia w tym wszystkim nie miało, tym bardziej, że to nie jest Laguna dwójka, która jakoś tam się psuje permanentnie. W międzyczasie wykonałem ten przegląd w serwisie. Pracownicy mi doradzili, że właśnie takim klientom, którym zdarzało się przeciągnąć ten interwał, mówili, żeby napisać pisma do centrali z tak zwanym czynnym żalem, przepraszam, chociaż w sumie to nie ja utraciłem gwarancję na tą Kia Stinger, ale napisałem w tym piśmie, że oczywiście chcę dalej auto serwisować w ASO, proszę o przywrócenie. No i w sumie po niecałych 4 tygodniach przyszła teraz odpowiedź. I to nie to, że ktoś przeczytał, bo Motodoradca, podobno ludziom tak te pisma dają w formie tak zwanego gestu, że ktoś chce serwisować. No i było, że owszem, możemy panu przywrócić gwarancję na Kia Stinger. No ten pierwszy przegląd był przeciągnięty. Co za tym idzie, gwarancję przywracamy, ale bez silnika. Że gwarancja nie będzie dotyczyła silnika.
Czyli mi już w tym momencie lampka się zapaliła, Waldek, w przyszłym tygodniu jedziesz chipa robić do Stingera i to w sumie na pełnym legalu i tak coś takiego też zrobię. Ale z drugiej strony też ciekawostka, jeżeli Stinger byłby moim głównym, jedynym autem, którym jeżdżę na co dzień, gdzie ja pokonuję, tak jak w zeszłym roku, około ponad nawet 60 tysięcy kilometrów, to w sumie musiałbym być na 6 przeglądach i wymianach oleju, 1500-2000 każdy. No, biznes jest niezły przy tym wszystkim. To teraz porozmawiajmy sobie z drugiej strony. Za co można stracić gwarancję? Oczywiście, tak jak na moim przykładzie, nie przyjedziemy na przegląd na czas do ASO. Zarówno jeżeli chodzi o kilometry, jak i chociażby czas, że na przykład rok czy dwa między przeglądami. Zależy, co będzie pierwsze. Kolejna rzecz, no ingerencja taka ponadnormatywna w samochód. Można pod to podciągnąć między innymi chip tuning. Wiele serwisów, jak i marek nie jest w stanie tego do końca wyłapać. Są takie marki, które nawet z automatu boksa są w stanie wyłapać, mimo że jest wypięty, jak chociażby Audi, z tego co ostatnio słyszałem. Powiedzmy, że boksy pod tym kątem są trochę bezpieczniejsze w tym wszystkim. Jeżeli chodzi o mapy silnika, to też nie jest tak, że od razu gwarancję stracimy. Coś by musiało się dziać po prostu z silnikiem i byłoby stwierdzone, że faktycznie coś jest nie tak z tą mapą i wtedy może nie tyle, że tracimy gwarancję na cały samochód, ale na konkretny podzespół. No ale też z drugiej strony nie, że mapa tu wywołała uszkodzenie części gorącej turbosprężarki, to na nią traci się gwarancję, zazwyczaj od razu jest albo na elektronikę, albo chociażby na mechanikę i podzespoły silnikowe w całości. No i też takie eksploatowanie samochodu ponad standard. To też jest dziwne określenie, bo bardzo często, szczególnie przy modelach usportowionych, no Stinger to jest tak powiedzmy taka połówka usportowionego auta. Ktoś może powiedzieć, ale pan za ostro upalał ten samochód i to z tego powodu. No ale z drugiej strony ma się prawie 400 koni pod maską, w niektórych RS-ach po 600 i więcej. No to chyba po coś się to auto kupuje, tak? Więc to też jest trochę tak w tym wszystkim też naciągane, więc jakby furtek na utratę gwarancji jest sporo i nawet jeżeli my będziemy uważali, że jeździmy bardzo grzecznie, to ktoś może się do tego wszystkiego przyczepić. Ale porozmawiajmy o samej gwarancji na Kia Stinger. Czy jest warto ją utrzymywać, szczególnie przy przeglądach co 10 tysięcy kilometrów? Zakres i okres gwarancji na Kia samochody dokładnie przedstawiony w książce gwarancyjnej. Gwarancja podstawowa to jest 7 lat lub 150 tysięcy kilometrów. Obejmuje wszystkie wady materiałowe, wykonawcze wykryte podczas normalnego użytkowania. I tu jest ciekawostka. Przez pierwsze 3 lata użytkowania pojazdu limit kilometrów nie obowiązuje, czyli można pokonać dowolną ich liczbę, a samochód będzie cały czas na gwarancji. W tym okresie gwarancja obejmuje również elementy eksploatacji układu zawieszenia, przeguby kulowe, końcówki drążków, osłony gumowe, półosi, koła zamachowe, dwumasy, filtry cząstek stałych, elementy układu wydechowego, chociażby katalizatory. No ale po upływie 3 lat nie ma już Znaczy jest już zastosowany limit wtedy 150 tysięcy kilometrów, gwarancja nadal obowiązuje, no ale już coraz więcej tych elementów, o których wcześniej było wspomnianych, zostało wyeliminowanych. Na przykład gwarancja na akumulator jest na 2 lata, na opony to już trzeba się na przykład z producentem dogadywać, na multimedia, co ciekawe w Kii też gwarancja jest na 2 lata i na całą tą właśnie elektronikę z tym związaną, więc to też nie jest tak, że wszystkie elementy związane z gwarancją naszego auta od A do Z mamy do samego końca. Oczywiście, jeżeli ktoś jeździ bardzo dużo, to nie będzie patrzył w Kii na 7 lat gwarancji, tylko będzie patrzył na limit 150 tysięcy kilometrów, bo niektórzy są to w stanie w półtora roku zrobić w 2 czy 3 lata i wtedy z automatu też gwarancja będzie tutaj w tym wszystkim się kończyła. Uważam, że to jest bardzo dobry chwyt Kii pod kątem tworzenia już przed laty tej 7-letniej gwarancji, pokazujący, że my się naszych samochodów nie boimy i gwarancja w tych autach bez problemu tutaj działa. No musimy mieć świadomość, że ona też w międzyczasie kolejne podzespoły będą wypadać, kolejne nie będą uwzględniane, czy chociażby jakaś ponadnormatywna eksploatacja też nie będzie uwzględniana. No ale na przykładzie Stingera przeglądy te olejowe co 10 tysięcy, no tak dosyć srogo. Tym bardziej, że przy dieslu wykonuje się je co 20 tysięcy kilometrów. A tak jak już mówiłem wcześniej, niektóre marki decydują się na to, żeby interwały olejowe były na przykład co 30 tysięcy, co 50 też były przy long life'ach, ale nawet jeżeli macie te interwały co 30 tysięcy kilometrów, i tak uważam, że co te 15-20 warto byłoby robić. Tylko teraz pytanie, czy w ASO, czy poza ASO? Podzielcie się w komentarzach, jakie wasze jest zdanie na temat serwisowania i w ASO, i poza ASO. Czy warto dopłacać do tego, żeby serwisować, no właśnie, auto zgodnie ze sztuką? Czy serwisy alternatywne też nie są w stanie auta dobrze serwisować? Oczywiście wtedy na część podzespołów, na przykład gwarancji, już nie możemy mieć, aczkolwiek jest pewnego rodzaju adnotacja, o której też już kiedyś mówiłem, czyli dyrektywa GVO, która zezwala na podtrzymanie gwarancji nawet przy serwisowaniu w serwisach niezależnych, ale tam też jest cała masa kruczków, na które musimy też w tym wszystkim uważać. Dzisiaj ten materiał bardziej jako ciekawostka, najważniejszy taki klucz z tego odcinka to jedna rzecz. Nawet jak przeglądamy tą książkę serwisową, zwróćcie uwagę na jedno. I mi zdarzył się tutaj w tym wszystkim błąd. Zwróciłem uwagę, ok, pierwszy po 20, 30, 40, 50, a tutaj się okazało, że brakło pierwszego przeglądu po 10 tysiącach, no i się zrobił problem w tym wszystkim. A ja jeszcze się zastanowię, czy w ASO, czy nie w ASO. Zobaczymy. Podzielcie się w komentarzach jeszcze raz, a póki co żegnam się z Wami. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Hej!